Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pan Tadeusz cierpiał na silne bóle rwy kulszowej. O własnych siłach nie mógł się poruszać. A do gabinetu uzdrowiciela został przyprowadzony przy pomocy żony i syna. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Moje imię jest Tadek. Ja u pana Ireneusza znalazłem się z rwą kulszową. Po prostu mnie tu przywieziono. I po terapii, po kilku minutach, po prostu po pierwszej terapii, po kilku minutach wyszedłem. Pan Ireneusz kazał mi wyjść na parking i po prostu chodziłem. Czułem ból lekki, ale nie było to, co wszedłem po prostu pierwszy raz do gabinetu. Także po trzeciej terapii w ogóle mi wszystko przeszło. I do dzisiaj się czuję dobrze i wszystko zawdzięczam panu Ireneuszowi. I po tych kilku minutach tej terapii wyszedłem po prostu na parking. Pan Stobiecki kazał mi wyjść na parking, czy mogę wyjść na parking i przejść się. No i swobodnie wyszedłem, bez żadnej pomocy. Natomiast przed, przed terapią po prostu mnie żona z synem przyprowadzili. Także to była ogromna różnica. No, no taka prawda. Po, pomału mnie wsadzili, wkręcili mnie do, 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 do auta, wepchali i lewą nogą, i lewą nogą. I na żonie byłem wsparty. Ból nie do wytrzymania. I tą nogą, no tą nogą się mi nie dało nic, nic zrobić. Także ta noga, i żona trzymała tu przy tej, przy tej stronie, a ja tą nogą. No. No i to jest prawdziwe, bo to tak było, tak się stało i tak tu rzeczywiście mnie przyprowadzili, a później ja wsiadłem w auto i pojechałem przecież. Hmm? Sam pojechałem wtedy. I ja poszedłem do pracy od razu, no, w poniedziałek. U lekarza się leczyłem, to mi dali tylko tabletki przeciwbólowe i tyle. A tutaj po tej terapii puściło i, no i chodzę do dzisiaj w porządku. Podczas terapii no po prostu mnie gorąco oblewało całego takiego i nogę tak, żeby mnie do pieca wkładał, taki gorąc był w nogę. Po prostu coś, coś dziwnego to było. Bardzo dziwne uczucie. W trakcie terapii to mnie ogromnie bolało. To, jest, to był ból chyba największy, jaki w ogóle był ból, oprócz gorąca, jaki był ból w ogóle przy rwie kulszowej.
To było, to było okropne. Myślałem, że nie, tak prawdę mówiąc, myślałem, że nie dokończę, do, do, nie, nie, nie dostoję do końca. Tak bolało. Tak, żeby mi kroiło mięsień, jak żeby mi nożem rozcinał mięsień. Tak to dziwnie bolało. Tak, żeby świeża rana była rozcina, jakby było ciało rozcinane. No mi łzy leciały i byłem calutki mokry przecież wtedy przy tej terapii. Ale powiedział, że do, dostałem taką dawkę, że, że po prostu kobieta by tego nie wytrzymała żadna. No i wtedy to jak, dokładnie to, to do końca życia pamiętam. Dziękuję bardzo.
Uzdrowiciel nie dotyka ciała, a wkłada dłonie do wnętrza człowieka. Jak to zrozumieć? Mistrz Ireneusz odpowiada: tajemnica. Ale my tego nie musimy rozumieć. Najważniejsze jest to, że pan Tadeusz został uzdrowiony. Spotkanie z uzdrowicielem będzie pamiętał do końca życia. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę, dzwoniąc pod numer siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.